Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Max, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z budowania postaci. Dzisiaj w lutym na tapetę weźmiemy sobie Lynette i na wstępie zaznaczę, że czwórki jako tako często gęsto nie będą się pojawiać w tej serii, gdyż jednak u mnie piątki mają ten większy priorytet, jeżeli chodzi właśnie o budowanie. Jednak Lynette mi się bardzo podobała jeszcze zanim wyszło całe Fontaine, a poza tym ona jest Catgirl. Ja mam trochę słabość do Catgirl swoją drogą, więc stwierdziłem, że Neuvillette może trochę poczekać, tak. Neuvillette zosta- może zostać przeniesiony na marzec, taki mały spoiler w sumie, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Myślałam generalnie nad jakimś, nie wiem, może ciekawym tematem na ten odcinek, ale szczerze powiedziawszy nie za bardzo wiedziałam, co mam wymyślić, ale właśnie chyba od tego będzie ten fragment, żeby po prostu siedział, farmił i jednocześnie gadał głupoty. Tak sobie myślę, że skoro odcinek wyjdzie w lutym, to może, nie wiem, jakiś temat walentynek czy coś takiego, ale potem stwierdziłam, że w sumie to bez sensu, w sensie ja nawet nie lubię tego święta i tak dalej. W sensie, bo ze mną to jest tak, że generalnie da się ze mną porozmawiać na chyba każdy możliwy temat i, i, i tak dalej. Ja potrafię się naprawdę bardzo dużo wygadać, jeżeli jestem w jakimś tam, nie wiem, dobrym towarzystwie, czy nawet jest jakiś temat, na którym po prostu ja lecę w wielki słowotok. Ja, jak wszystko ma swoje ale, mianowicie temat związków, miłości i tak dalej. Jakby, o mój Boże, ja, ja mogę rozmawiać o, o wszystkim, o, o czym tylko dana osoba zamarzy, ale nie o miłościach. Jezus Maria. Dostałem na moje osiemnaste urodziny taką książkę od mojej ciotki. Ona była coś tam o miłości. Nie pamiętam kompletnie tytułu, ale ona z okładki wyglądała trochę jak taki poradnik dla milenialsów. Chyba wiadomo, jak takie książki wyglądają, więc nie, nie zabrałem się za to jeszcze wprawdzie, ale jednocześnie nie mam jakichś wysokich oczekiwań. I tam otworzyłem sobie z ciekawości tył. Tam było dosłownie powiedziane, że jeżeli przestaniemy się pytać, jak tam u kogoś jest w związku, czy coś takiego, to ta osoba po prostu przestanie o tym mówić. W sensie, jak w ogóle nie wykażemy żadnego zainteresowania, nie wiem, związkiem tej drugiej osoby, nawet jak będzie mówiła o tym, co może i jest trochę jakieś tam wredne, może nawet niekulturalne i tak dalej, ale są po prostu nudne i właśnie tematy związków, kto tam kim, co, co robił, to, to jest jak dla mnie kompletna nuda. I, i ostatnio otworzyłem sobie tę książkę, bo chciałam znaleźć ten fragment, ale tak patrzę i, i tego fragmentu już nie mogę znaleźć. Teraz nie wiem, czy ja sobie to wymyśliłem, czy może jakoś po prostu źle zinterpretowałem słowa. Jakoś tak, nie wiem, średnio mnie na jeże obchodzi, co robiła, nie wiem, osoba X Y Z ze swoim chłopem czy, czy dziewczyną jakby. Nie wiem, ja naprawdę mogę gadać na przeróżne tematy, ale w kwestie związkowe to ja po prostu od razu się wyłączam. Mnie to nie interesuje, jakby pal to licho. Może to jest kwestią tego, że ja generalnie do związku się nie nadaję i sam w jakimś nie chcę być. Jakby, bo to jest właśnie ten problem, że ja jestem dla kogoś miły, nie wiem, z kimś, bo, bo kogoś lubię, nie wiem, z kimś się po prostu przyjaźnię i tak dalej. Parę miesięcy później ta osoba nagle mi wyjeżdża z wyznaniem miłosnym i robi się niesamowicie niekomfortowo, bo jakby ja postrzegam tą osobę tylko jako dobrego znajomego, tam ziomka do pogadania, a ta osoba nagle, kurczę, oczekuje czegoś ode mnie więcej i jakby hmm, trochę się niekomfortowo robi i wydaje mi się, że chyba w tym wypadku, w tamtym wypadku tak właściwie, bo ta sytuacja już dawno zakończona, tak trochę polecę prywatą w sumie. Yy, wydaje mi się, że chyba friendzone nawet by nie podziałał, ale no, było dosyć niezręcznie. W sumie irytuje niesamowicie to, jak na przykład, e, nie wiem, mówi się komuś, że nie jest się na przykład, nie wiem, gotowy na związek i, i coś takiego, albo widzi się tą osobę tylko jako, nie wiem, jakiegoś tam dobrego znajomego, ziomka i tak dalej, ale ta osoba ciągle po prostu próbuje różnych rzeczy, nie wiem, żeby się jakoś zbliżyć i tak dalej. I kompletnie ignoruje słowa tej um, drugiej osoby o tym, że nie jest gotowa na związek. Jakby to mnie chyba najbardziej drażni. Jak to już nie ma Clockwork Mechy? No halo! Przecież to poszło jeszcze szybciej niż z Fatujami. Nie wiem, ja mam wrażenie, że się nie wygadałem bardzo na ten temat, ale jednocześnie nie wiem, co więcej mogę na ten temat powiedzieć. Jakby, <laughs> nie wiem, byłem to w związku, mi wystarczy, nigdy więcej. A poza tym też kwestią jest to, że co innego, jak nie wiem, kogoś zna się powiedzmy tam, nie wiem, ileś lat i tak dalej, jakieś mają się, nie wiem, podstawy z tą osobą, nie wiem, powiedzmy dwie osoby się przyjaźnią i tak dalej i później, nie wiem, jedna osoba stwierdza, że po prostu ma crusha na drugiej i to by może zadziałało, ale jeżeli ktoś do mnie wyjeżdża po pół roku znajomości, e, mówiąc, że ej mordo, chyba mam crusha na tobie, chcesz spróbować ze związku? Wszystko to trochę teraz przeinaczam, te, te, te słowa generalnie, bo to nie było dokładnie tak powiedziane, ale jednocześnie nie chcę tu jechać zbyt wielką prywatą, ale jakby, no nie, i zwłaszcza jak to jest jeszcze, jak to się zaczyna znajomość internetową, to, to kompletnie, a później nagle jak się spotyka, to się ma wielkie zdziwienie, że osoba, które, którą się zna w internecie, nie jest może na początek aż tak chętna na jakieś takie, nie, nie wiem, przytulanie czy inne związkowe rzeczy, jakby, no kuźwa mordo, widzimy się I R L pierwszy raz i ty, ty oczekujesz, że ja się będę lepił? Poza tym ja nawet nie lubię zbyt bliskiego dotyku, a to samo takie ciągłe trzymanie za rękę to już nie, jakby inną kwestią. Co to tu robi? Ja myślałam, że ja posprzątałem cały Fontaine z tego.
Hello, how are you? I am under the water.
Ja nie lubię trzymać się z kimś za rękę, zwłaszcza w lato, jak jest prawie trzydzieści stopni, niemalże się topię i, i mi się łapy strasznie też pocą, więc to, to jest też inna kwestia, że to jest po prostu po jakimś czasie obrzydliwe. Nie wiem, albo chyba też po prostu nigdy nie zrozumiem tego, jak na przykład, nie wiem, e, randomowa osoba z ulicy prosi się o numer, jakby e, Mordo, ty mnie nawet nie znasz, ty mnie zobaczyłeś raz, raz w życiu i ci wpadłem w oko, jakby... Tu akurat już sobie wymyślam, bo taka sytuacja nigdy i mam nadzieję, że nigdy nie będzie miała miejsca, bo to jest tym bardziej awkward, bo jakby nie znam tej osoby ani razu, widzę ją pierwszy raz i to się nagle mnie pyta o numer, czy w ogóle o jakieś takie wyjście, jakby ee, nie wiem, może dlatego, że ja jakbym przykładowo chciał stworzyć już faktycznie z kimś relację, to najpierw musiałbym się z tą osobą znać. Najlepiej jakiś długi kawał czasu, ale też z drugiej strony nie chcę, żeby ktoś wziął moje miłe zachowanie kulturalne, nie, nie, nie wiem, coś takiego za jakiś, nie wiem, przejaw flirtu. Nie wiem, ja jestem po prostu zawsze dla wszystkich miły, bo i to nie dlatego tylko, że kultura tak wymaga i tak dalej, no ale jak kogoś lubię, no to jestem po prostu dla niego miły, nie? Filozofii to żadnej nie ma, ale jak ktoś to nagle bierze za jakieś flirtowanie, no, no to jest trochę ojojoj. Nie wiem, o czym mógłbym jeszcze wspomnieć. Już, już bardziej mogę pogadać o związkach w literaturze, szczerze <laughs> powiedziawszy, bo oj tu... Pamiętam, że chyba jakoś w trzeciej klasie liceum miałem za zadanie napisać arg- jeden argument do tezy coś tam odnośnie miłości i nie pamiętam, czy tam było coś w stylu, że miłość to jest wspaniałe uczucie i coś takiego i po prostu moja myśl to była, że ja pierdzielę, co, co za bzdura. Ugryzłam ten temat trochę z innej strony, bo napisałem, że, znaczy na początku porównałem miłość do choroby, napisałem, że ludzie zakochani bardzo często zachowują się, jakby byli w gorączce i świata nie widzieli oprócz właśnie tej swojej tam drugiej ukochanej osoby. Tam jeszcze dalej dałem, że miłość, tak jak choroby, prowadzi właśnie do śmiertelności i właśnie na przykładzie dałem cierpienia młodego Wertera i tam gdzieś chyba się później jeszcze do lalki odwołałem i w sumie e, moja polonistka była zaskoczona, aczkolwiek przyznałem plusa za to i powiedziała, że to jest bardzo oryginalny pomysł. O, tak samo jak była matura próbna w grudniu gdzieś tak, był sobie język polski, to na podstawie generalnie tak się rozpisałem, że tam jak jest ten, żeby przejść pierwszą bramkę, to trzeba tam napisać trzysta słów i oczywiście nastrzelić kardynała, a ja wziąłem i się rozpisałem na pięćset słów. Tak się rozpisałem, że z tego wypracowania zostały mi tylko tam dwie wolne kartki, więc na faktycznej maturze w maju będę musiał uważać, żebym przypadkiem nie zapisał wszystkich tych kartek. Znaczy wiem, że czysto teoretycznie można tam napisać, że reszta w brudnopisie i tak dalej, ale znaczy w brudnopisie to ja sobie zawsze robię plan rozprawki, który mi bardzo i to bardzo pomaga. Tam zapisuję, zapisuję sobie tak na szybko tezę, piszę, jakie lektury pasują do danego motywu i też konteksty często zapisuję tam sobie na przykład, e, piszę z boku, że ta lektura jest z romantyzmu, ta z pozytywizmu, e, kontekst jakiś powiedzmy, nie wiem, historyczno-literacki, coś takiego. I to mi w sumie bardzo pomaga. Ale szczerze, jak jeszcze była ta matura próbna, stwierdziłem, że chcę sobie na wypracowanie poświęcić tak z dwie godziny, bo zawsze e, jak były te, jak moja polonistka organizowała takie sprawdziany, które właśnie wyglądały trochę jak taka pisemna matura, to właśnie zawsze za każdym razem ledwo zdążyłem w te dwie godziny, a wtedy nawet nie robiłem planu, tylko po prostu jechałem jak leci. A teraz na maturze, tej ostatniej, próbnej rzecz jasna, ta część z rozprawką Zajęła mi dosłownie chyba tylko półtorej godziny, ale to może też była kwestia tego, że no temat był dosyć prosty. Chociaż w ogóle tematy chyba na podstawie nie są aż takie skomplikowane jak na rozszerzeniu, bo o Boże, temat na rozszerzeniu to, to była inna kwestia. W sensie wydaje mi się, że chyba sobie poradziłem z tym. Z tematu o związkach przeszedłem bardzo płynnie w temat matur. Wspominałem już wielokrotnie, że akurat ten, ten segment filmu będzie bardzo taki, no gadam, co mi ślina na język przyniesie w sumie.
My perception has been heightened. My processing speed has become even faster. I can see the conditions for victory now. I never imagined I could become this powerful. Looks like I won't need to hide behind you anymore.
Dobrze, Lynette prezentuje się tak, crit rate sześćdziesiąt cztery, crit damage sto dwadzieścia. Ja myślę, że to jest tak w porządku, patrząc, że ona jest tam D P S-em. Ja to się nie będę bawił w żadne mainy i tak dalej. Energy Recharge'u dwieście dwa, ja może trochę teraz zacznę narzekać, ale jak dla mnie tego jest wciąż trochę mało, jakby moje inne supporty czy nawet healerzy mają więcej, ale tu zaraz pokażę, dlaczego mi się nie poszczęściło. Artefakty, tu no zacznijmy od czapki. Crit rate, crit damage to no, taki średni, szczerze powiedziawszy, mało jest tego crit damage'a, a tu ten def to kompletnie niepotrzebny. Jakby tu był Energy Recharge, to by było świetnie, ale po prostu nie miałam niczego lepszego. Nie miałam tak właściwie dokładnie z kim jej zamienić. Tu chyba najbardziej mnie boli ten def, ale również nie miałam dosłownie absolutnie nikogo do zamiany. Właśnie z Viridescentem jest ten problem, że on mi kompletnie nie chce lecieć, więc no tu było wielkie kopium, po prostu wziąłem co, co dostałem. Sans, Sans jest w sumie bardzo ładny, Energy Recharge, trochę tam ataku i tak dalej, ale tu, tu bardzo ładnie poszło, zwłaszcza ten w crit damage, bo zawsze mogło pójść flat attack, a nie poszło właśnie. <laughs> Piórko to jest jedna wielka średniawka, no nie wiem, no, jakiś tam atak, trochę hapsów, to jest w ogóle takie, nie wiem, też, ja bym to też w sumie takim kopium nazwał w sumie. No i kwiat. Kwiat bardzo ładnie poszedł, przynajmniej z początku mi się tak zadawało, no bo crit damage, kurczę, osiemnaście, to też bardzo ładnie. Crit rate trochę no, mało, ale no czasami coś musi zostać poświęcone. I Energy Recharge, i tu mnie najbardziej zabolało, bo Energy Recharge tego jest tak malutko, bo wszystko na końcu oczywiście, że musiało pójść w tego defa. Oczywiście tak, talenty dziewięć, dwanaście, dwanaście, konstelacja szóstka.
I tym oto akcentem kończymy odcinek z Lynette. Szczerze, budowało mi się bardzo przyjemnie. W końcu nie musiałem patrzeć, czy crit rate albo crit damage jest odpowiedni. Support to ma być support. Ja się tu żadną głębszą filozofię nie bawiłem. Jak już powiedziałem na początku, w kolejnym e, odcinku będzie Neuvillette, a dalej w sumie zobaczymy, na kogo wypadnie. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka. Cześć!